E, Witam w dzisiejszym odcinku. Wyjeżdżamy właśnie na narty do Białki Tatrzańskiej. E, Jest dzisiaj czwartek, godzina szósta trzydzieści. E, Zobaczcie, do tej pory od soboty nie mamy zasilania. Jest agregat prądotwórczy podłączony. Nie wiadomo, kiedy wróci. My jedziemy z bratem na dwa auta, tak jak widać. Tu z prawej strony moje, z lewej strony auto brata. Także widzimy się w Białce. Zobaczcie, jakie mamy warunki. Dopiero ruszyliśmy, jesteśmy jakieś dwa kilometry od gospodarstwa. Ustawiamy nawigację.
Odsuń się z kadry! Ale bo jak ci jeszcze do celu pokazuję.
Nareszcie udało nam się dojechać. Podróż była naprawdę przyjemna, bez żadnych przygód. Fajnie wszystko, ruch nie był zbyt duży, fajnie się jechało. Także jesteśmy tutaj, godzina jest chyba koło siedemnastej. Idziemy się zameldować i czas rozpocząć wypoczynek. No, tak to wygląda. Odwrócę kamerę, zobaczcie, jak to wygląda, jaki to jest widok z tego hotelu. Jak to się robiło? Trzy razy. O. Tak to wygląda. Tutaj. O. A tu brata auto. Quattro. Daje radę bez problemu, tak samo jak mój. Dobra, idę do hotelu, jeszcze wam pokażę, jak to wygląda w pokoju. Yy, jakie tam warunki, zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie fajnie i przyjemnie. Dobra, wychodzimy na piętrze drugim, idziemy do pokoju. dwieście jeden, tak? Po prawej stronie moim zdaniem.
No, dobra, tak?
Czemu? Do siebie troszkę klamką i do przodu. Git, otworzyło się.
Daj tutaj włącz tak tu. O.
O, jak to wygląda, no.
Oj, tu patrz, mam jeszcze.
Co tam w szafie? Pusto?
Tu są półki, tu nie ma półki.
Tak wygląda wyjście z hotelu. Schody. Tu taki ładny daszek. W takich fajnych filarach. Jak widać. Tu mamy kawałek. Przejść do stoku mamy kawałek praktycznie. Ja tu zakładam sobie narty. Tu jest narciarnia. Tam po tych się wchodzi tym podjazdem. Ja tutaj sobie zakładam narty i w sumie na tych nartach już do samego stoku, do wyciągu. Taka mała rozgrzewka. Sobie tutaj pedałuję pod górę. Tak ten nasz hotel wygląda z zewnątrz. Praktycznie auto stoi nieruszane, jak postawiłem, jak przyjechaliśmy, tak praktycznie nie jest potrzebne, bo tu wszystko się zrobi praktycznie na piechotę, nie trzeba nigdzie jeździć. Wszystko jest. Szykujemy się do wyjazdu.
Możesz nie, bo ja jestem nieujawniony.
Nie poznacie tych chłopaków na pewno.
My też mamy. Mama na sto K jest, człowieku. Wujek, weź mi to tak, tak mam kominiarkę, to mi nie wchodzi.
Tutaj eleganckie szafki na buty z wentylacją, ładnie buty nam mogą wyschnąć.
No, no tak to wchodzi, ale podwóz bardzo.
Dobra.
Dusi mnie to.
Najgorszy etap zakładanie butów. Karol, uśmiechnij się. No, elegancko. To Ignacy Kłosowski. Pierwszy wjazd w tym roku. Przerwę mieliśmy dwa lata z powodu pandemii. Także tak to wygląda. W niebieskim Karol, w czarno zielonej Ignacy. I jedziemy. Najlepiej jest z rana, mówię wam, bo jest pusto. Lecimy jeden za drugim. Dobra trasa teraz jest, nie? Z rana. Ładna, równa, przygotowana. Można śmigać. Zobacz, skuterek jedzie. A tutaj ładnie leciliśmy. Mieliście aplikację włączoną?
Ja nie mam.
Ja z trzydzieści może, nie wiem. To nie wiem,
Ale to nie, weźmiesz sobie na dole. Jak ci wypadnie.
Wujek, a ty jechałeś bardzo powoli, czy nie mogłeś mnie dogonić?
To przecież ja was wszystkich przegoniłem.
Ale no, jak tą całą trasę prawie.
A nie, to nie mogłem was dogonić.
Mnie.
Ja was nie mogłem dogonić, bo zanim założyłem ten e, kamerę, to
Telefon zgubiłem. Nagrałeś coś?
Tu trochę
Nie?
nagra...
słaby ten stok.
W timelapsie mam nagrany ten zjazd, zobaczymy.
No trochę był, tamten jest dobry, to tak się później skręca tam w lewo. Też, nie? Za tym laskiem.
To możemy tam pojechać, co Karol?
No, za tym laskiem. Tamten ona tak jest, bo on jest...
czterdzieści osiem miałem.
Ile?
czterdzieści osiem?
O kur...
O, to nie było źle jak na pierwszy zjazd.
Kurde, sam bym się chciał dowiedzieć, ile jeżdżę.
Wezmę mój telefon, ci dam i aplikację włączę, ok?
Dobra.
Zobaczymy.
Ale to później, bo jeszcze nie jestem rozgrzany. Ale tutaj bardzo szybko jechałem, tak mi się wydaje.
Dobrze, jak się roz... No jak jechaliście na równo i on jechał czterdzieści osiem, to jechałeś tyle samo przecież, nie?
A jechałem szybciej trochę od niego.
A to może nawet szybciej.
Wy tak zasuwacie jak starzy narciarze, kurde. Ja nie mogę was rozpoznać, bo te ruchy to macie takie już... W ogóle takie, wiesz.
Jeszcze pójdę do Irka niedługo, to już wujka będę brał.
No. Tak, jak Irek to...
No o dwunastej masz u Irka dwie, dwie godziny.
Jak o dwunastej?
Ej, o czternastej, dobra, pomyliłem
czternastej.
A ty masz kiedy?
się.
Aha.
Ledwo jak dla rano.
Ale to najpierw pójdziemy, coś zjemy i dopiero później do Irka pójdziesz, nie? Niech cię szkoli, nie?
No. Irek to jakiś tak, nie wiem.
Tu teraz smerniemy cały czas lewą stroną i tam łącznikiem w lewo.
Ale tutaj w prawą się lepiej wjeżdża, bo w prawą mniej jeżdżona. Teraz niż lewa.
Ale tu jest miejsce, tam jest bardziej taka stromsza.
Stron. Stron.
Bardziej stroma.
Nie, tutaj teraz na razie, tutaj na początku to jest... Po...
A hałdów nie ma jeszcze, nie?
Nie ma, w ogóle.
Muldu.
To są hałdy, nie mówię.
Muldy. Jedziemy. Karol, no rewelacja.
Ale to będzie dogonić.
Ale jak on się wykłada, jak on ten, ta lekcja ci tyle pomogła, że jestem w szoku. Naprawdę. No. Nie mogliśmy ci dogonić. Dobra, jedziemy w kolejkę, będzie szybciej.
Ile jechałeś, mordo?
Pokaż, Karol, telefon. Wyjąłeś z kieszeni już? Daj, zobaczymy, ile na aplikacji pokazało. Ciekawe, co? Jak myślisz, że trzydzieści jechałeś?
Gdzie? trzydzieści do dwadzieścia. Szybciej nie jechał.
Max dwadzieścia pięć.
Karol! Zgadnij ile? pięćdziesiąt trzy przecinek dwa. Takim...
Kurde, dlatego cię nie mogłem dojść.
Taki mały żuczek i to chyba co twoja maksymalna prędkość?
Ja jeszcze mogę wycisnąć.
Jeszcze możesz wycisnąć.
Tylko potrzeba, tak jak we Włoszech była ta górka, nie? To tam to bym się rozpędził.
A.
Jeszcze po Irku to będę jeździł z siedemdziesiąt.
Kurczę, nieźle.
No to Irek się tam teraz da, nie? A ty, mordo?
Co?
Coś nas widzę, że ten.
Trzymaj.
No.
Pokaż.
Nie, a będziesz ober...
Zobaczymy, ile Ignaś ma na swoim telefonie.
No
I co, bierzesz jeszcze, jeszcze telefon, czy...
No jeszcze biorę na najstromszą górę.
Ja pięćdziesiąt, czterdzieści jeden.
No to weź go tylko zapnij ładnie, żeby...
<laughs>
Czekaj, bo ci nie wyłączyła...
Nie, to tam damy radę.
Aplikacja się nie wyłączyła? Weź zapnij ładnie. Pokaż. O nie, no Ignacy ma czterdzieści dziewięć przecinek cztery. Karol, to możliwe? Że ty szybciej jechałeś niż Ignaś? Przede mną Karol z Michałem. Trzymaj kijki, Karol.
Hmm.
Teraz sprawdzimy u mnie w kieszeni, wyciągnę telefon, zobaczymy, ile mi pokazało.
A ty miałeś stromą górkę, nie ja.
No zaraz zobaczymy. Otwórz to, czekaj. Weź odblokuj. Albo daj, odblokuję, bo ty masz rękawice. Daj. Nie odblokuję z rękawiczkami. Pokaż, jaki mój wynik.
sześćdziesiąt pięć. Ile?
Zobacz, sześćdziesiąt pięć przecinek trzy miałem.
Ignacy pięćdziesiąt dziewięć.
pięćdziesiąt dziewięć. A ty, Michał, ile miałeś?
sześćdziesiąt cztery.
To ty miałeś...
A.
Tata miał na siebie.
No.
To była dobra, dobra trasa była fajna.
No ja miałem na takiej płaskiej jakby.
Teraz ja zamykam.
Teraz telefon to dla, mamy tobie, nie? Żebyś ty sprawdził sobie, tak?
No te górki trzymam.
Dobra, ale to teraz...
Jeszcze raz tam jedziemy?
Nie, już nie chcę.
Ja chcę jeszcze raz, bo ja nie. Ja nie. Ale to przecież jest za wcześnie albo za późno.
Dobra, my z Karolem bijemy rekord prędkości. A gdzie się spotykamy? Na dole, tak? Dawaj, Karol. Tylko ostrożnie!
Kurde.
Co, źle?
Zahamowałem raz, ale... Tam na górze zahamowałem.
Pani... Panikowałeś?
No nie. Tak po prostu tak chciałem, tak wiesz, tak... Żeby sypnęło i tak trochę źle.
Zaraz sprawdzimy, jaki wynik jest.
Ja miałem buty takie.
Już lecę.
Dobra, pokaż kieszeń, zobaczymy, Karol, czy się udało tobie pobić rekord. Jak myślisz? Jak czułeś, że jest szybciej, czy normalnie było?
Nie wiem.
Jak się kładę, to już
Nie, nie
Nie mogę odpiąć.
lecę.
wiem, nie wiem.
Czekaj.
Jeszcze raz.
Jak się coraz bardziej kładę, to lecę.
Jak lecisz?
Może jak się jestem tak niziutko, to lecę. No nie kładę.
No to ten moment zawsze kłaść.
Zaraz zobaczymy na aplikacji.
Mało.
Tylko tutaj mnie tak zaczęło tak
Zobacz, Karol, pięćdziesiąt siedem przecinek jeden. Nie, to lepiej by było wtedy ile?
pięćdziesiąt sześć.
pięćdziesiąt sześć.
No, poprawiłeś się trochę.
Jakbym zahamował, to... Dobra, może pobijesz.
A co, hamowałeś?
Nie, tutaj rozhamuję.
Nie, no to dobrze, że zahamowałeś.
Ładnie pojechał, kurde, ale Karol nie gada.
Jak poczułeś na przykład, że było coś nie tak, to trzeba przyhamować. To dobrze, że zahamowałeś, no.
Ile było?
pięćdziesiąt siedem przecinek jeden?
No to dobrze,
No, poprawiony jest wynik, ładnie.
Dobra, może jeszcze pobiję na tej wielkiej.
A może ci plecak założyć, żeby ci trochę cię dociążyć, co? Karol.
Może ci na barana wlezę.
<laughs> Czym większa masa, tym większa prędkość, dlatego wujek największą prędkość osiąga.
Dawaj plecak, dawaj plecak.
Może ja bym ci usiadł na barana.
A bo ja, ja z wujkiem.
Jezus Maria, to byś to wyciągnął.
sto?
No i wujek sześćdziesiąt cztery.
<laughs> Twoje nartki by nie wytrzymały. To gdzie lecimy?
Czekaj.
Czekajcie.
Co ty robisz, Karol?
Roz...
Spodnie mi spadły.
Myślałem, że się rozciągasz.
Spodnie mu spadły. Poprawiłeś już? Dobra. Tak to jest, jak się nagrywa. O fuck. Jak się nagrywa i się jeździ, to takie ryzyko istnieje właśnie, że można się wygrzmocić. Jeszcze bez kijków? Dobra, wytnie się. Już mnie zostawili, już nie dojdę. Mam taki kawałek stoku bardziej stromego, także można sobie troszkę szybciej jechać, ale jest dosyć wąsko. Dawaj, Ignacy! Ujęcie z drugiej strony. Dawaj, Ignaś, nie poddawaj się! Suwa. I jesteśmy na dole! Niebieskimi wjeżdżamy. O, już kolejka jest. To oczywiście pora obiadowa. Wracamy do hotelu. Odpocząć i później przyjdziemy jeszcze pojeździć.
Mama!
Na nartkach do samego hotelu. Chłopaki już pojechali?
A gdzie będziemy? A tu.
Tu z przodu są. Już cały parking zapchany samochodami. Dlatego też i kolejka już jest na stoku. Dlatego przychodzimy z samego rana, gdy nie ma kolejek, żeby się nazjeżdżać jak najwięcej. Idziemy sobie odpocząć i później po południu jeszcze przychodzimy drugi raz jeździć.
Wygodę mamy, bo mamy hotel praktycznie w samym stoku i mówię wam, że to naprawdę ułatwia, jak jest na miejscu hotel. Teraz jak wybieramy hotel, to patrzymy głównie na to, żeby był na stoku. Mieliśmy też takie w innych latach hotele, po które nie były na stoku, gdzie trzeba było dojeżdżać, to pewnie tak raz, że trzeba wszystko zapakować do auta. Druga sprawa, że musimy to później wszystko najpierw znaleźć miejsce na parkingu pod stokiem, później to wszystko wypakować, ubrać się, narty wyjąć. Także jest to bardzo uciążliwe, a tutaj zaoszczędzamy dużo czasu, tracimy mniej energii na to wszystko. I jest super. O, wyprzedziłem ich. Dawajcie! Którędy ty jeździsz, Ignacy?
Nie.
Wkładamy do szatni, czy tu postawimy mordy?
Tu!
Tutaj to będzie nas mobilizowało, nie?
Tata, weźmiesz im narty.
No pewnie, że wezmę, no to ma wziąć.
Tu się przed tym postaw.
No, a tak wyglądają narty z perspektywy ojca, zobaczcie. Sam tu jestem, wszyscy już poszli. Ja to wszystko muszę tutaj poukładać do szafki, poskładać i zawsze wracam na końcu, nikt na mnie nie czeka. Trudno się mówi, no tak jest. No, ja czekam na windę, jadę windą, bo na drugie piętro nie jest daleko, ale jadę windą, bo nie mam siły już. No mieszkamy na dwójce. I tak wygląda nasz wyjazd. Powiem wam, że to jest nasz dziesiąty wyjazd na narty. W sumie tak dziesiąty. Byliśmy już w kilku różnych miejscach. W tym roku właśnie wybraliśmy Białkę Tatrzańską. No, głównie z powodu pandemii. Rok temu nie byliśmy, a tu teraz chcieliśmy, chcieliśmy pojechać po prostu gdzieś, żeby było blisko domu. I w swoim kraju, żeby być. Także tak to wygląda. Bawimy się fajnie, hotel jest też naprawdę super, warunki są, sprzyjają nam, pogoda też jest fajna. Codziennie rano wyjeżdżamy. W sumie o, od dziewiątej otwarty jest ten yy, wyciąg i od dziewiątej już jeździmy praktycznie. Śniadanie mamy na ósmą. I tak sobie wypoczywamy. Chłopaki jeżdżą elegancko na nartach. Także tutaj jemy karczma u dziubasów. I powrót na stok po obiedzie. szesnasta dwie. Widać od razu jest mniejszy ruch. Jeździmy sobie za dwie godzinki i z powrotem. Jadą chłopaki przede mną. Ignacy i z przodu niebieski Karol.
Ale już są trudniejsze warunki, już są uldy. Po południu już jest zupełnie inaczej niż samego rana. Już trzeba być bardziej czujnym. Zostawili mnie, kurczę. Zaraz ich dogonię. Albo i nie.
My jedziemy na ten... Na tą trójeczkę. Turecką.
Uwaga, zobacz jak jest. Zobacz, jaki ruch jest, trzeba uważać. Na lewo, chłopaki, na lewo!
Dobra, zjeżdżamy. Daj, ja ciebie nagram teraz trochę.
Zjeżdżamy.
Wy... A jak to zrobić, żeby to wyżej była ta, ten kijek?
To leciutko trzeba.
Dobra, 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 ten kijek długi może nie bardzo. Trzymaj kije. Nie! Na dół jeszcze raz! Ale szybciej je!
I zakończamy sezon narciarski. Oddajemy narty i jutro powrót do domu.